Łukasz, czy potrzeby klientów to tak naprawdę zawsze są potrzeby biznesowe? Czy to jest coś innego?
To jest sztuczne pytanie chyba tak naprawdę, bo chyba sobie, dopóki nie zaczniemy projektować ścieżki klienta, może nawet nie tyle ścieżki klienta, dopóki nie zaczniemy obsługiwać klienta i mierzyć się z wszystkimi wyzwaniami związanymi z oczekiwaniami klienta, to nie mamy takiego rozróżnienia potrzeba funkcji, potrzeba biznesowa. To rozróżnienie pojawia się wtedy, kiedy próbując rozmawiać z klientami i spełniać ich wszystkie potrzeby, jeśli chodzi o rozwój naszego produktu, jak oni go używają i jakby w którą stronę by chcieli go rozwijać razem z jakich nowych funkcji by potrzebowali, w pewnym momencie orientujemy się, że to jest kompletnie ślepa uliczka i że klient kompletnie zbłądził, mówiąc o produkcie, a nie o tym, co chce za jego potrzebą.
Funkcjonalnością uzyskać.
Tak, osiągnąć. Nie wiem, czy mnie rozumiesz, bardzo się skomplikowałem, ale
Rozumiem, rozumiem. Wydaje mi się, że można to jakby streścić w tych słowach, że często klient ma jakieś swoje widzimisię i wydaje mu się, że dana funkcjonalność to jest faktycznie to, czego potrzebuje, ale mogą być na przykład dwa rozwiązania. Numer jeden, nie wie, że da się to już zrobić w systemie w jakiś sposób, ale niekoniecznie w taki sposób, w jaki on obecnie oprogramowania używa i wtedy trzeba go po prostu ukierunkować. Może jest jakieś obejście, może jest już ta funkcjonalność, ale pod trochę inną postacią, pod inną nazwą. A druga sytuacja jest taka, że czasami czegoś nawet jak nie ma out of the box, czyli tak natychmiast w systemie, no to na przykład mamy partnera, który to może szybko zrobić. Mamy na przykład możliwość wdrożenia tego w jakiś inny sposób. Tylko pytanie, czy jest sens?
okej, no właśnie, jakby, czy usystematyzowując w ogóle temat tego odcinka, to jest tak, że za każdą potrzebą funkcji, którą klient nam zgłasza, bo flow jest takie, że siedzimy sobie, korzystając z oprogramowania, stwierdzamy, że czegoś nam brakuje i piszemy do dostawcy oprogramowania, doróbcie tu guzik, bo przydałby się taki guzik. Za każdą taką funkcją, którą ktoś zgłasza, stoi jakaś konkretna potrzeba biznesowa i jak długo pracujemy na tych zgłoszeniach konkretnych zmian, tak długo błądzimy, dopóki nie zrozumiemy, jaka potrzeba biznesowa za tym stoi.
Tak, i tutaj CSM, Customer Success Manager, ja bym powiedział, że trochę jest takim psychologiem i takim terapeutą, który musi umiejętnie zadawać pytania i bardzo długo drążyć temat, aż dojdzie do źródła problemu i do tego, o co właściwie temu klientowi chodziło.
Tak, znaczy tak naprawdę wystarczy spytać, co pan, pani chce osiągnąć. To cała ta psychologia i terapia pracy z klientem sprowadza się do tego, że klient mówi, zróbcie mi tutaj różowy guzik, a dział obsługi klienta czy Customer Success Manager pyta, ale po co ten guzik tu ma być, co konkretnie ma on robić i po co jest potrzebny w Państwa biznesie.
Tak. Czasami tych pytań trzeba zadać dużo więcej. Naprawdę. Tak, może na przykład wystarczy zielony.
Okej, na przykład, tak.
No.
No, czyli jakby potrzeba funkcji versus potrzeba biznesowa, z mojego punktu widzenia to jest jedno z najbardziej krytycznych albo kluczowych elementów pracy Customer Success Managera, czy tam działów obsługi, w zależności od tego, jak to wszystko mamy zorganizowane. Ale jeden z najważniejszych takich momentów procesu obsługi klienta jest umiejętność zrozumienia tego, jakie potrzeby biznesowe realizuje klient za pomocą naszego oprogramowania i jakie potrzeby biznesowe chce spełniać, prosząc o jakiś rozwój.
I clue to często jest dialog po prostu, czyli na przykład jak wysyłamy ankiety NPS i pytamy o ocenienie naszego oprogramowania, czy raczej prawdopodobieństwa jego polecenia, to jeżeli ktoś na przykład napisze, no oceniłem niżej, bo brakuje mi na przykład tego i tego, to bardzo często po prostu warto przejrzeć takie odpowiedzi, najlepiej na bieżąco i po prostu zamiast otagowywać takiego klienta, że oto jest klient, który potrzebuje tej i tej funkcjonalności, warto po prostu dopytać, czemu ta funkcjonalność miałaby służyć, jaką potrzebę ona spełnia, co tak naprawdę za tym stoi.
Zwłaszcza, że jak wprowadzimy sobie do kultury pracy dobre rozumienie potrzeby biznesowej, to po pierwsze dział obsługi klienta w wielu kontekstach będzie po prostu lepiej obsługiwał klienta, bo będzie go rozumiał, a po drugie klient będzie z nami współpracował w dużo bardziej otwarty sposób, ponieważ będzie wiedział, że rozmawiamy o jego biznesie, a nie o usłudze czy oprogramowaniu, które dostarczamy.
Mhm.
I to jest tak.
Zmieniamy w ogóle perspektywę z produktocentrycznej na tą klientocentryczną, bo przestajemy rozmawiać tak naprawdę, tak jak ty mówisz, o oprogramowaniu, o usłudze.
Tak. Mhm. Tak. What's not to like? Lepiej obsługujemy klientów, lepiej rozwijamy produkt, produkt lepiej umiejscawiamy na rynku pod kątem potrzeb rynkowych i biznesowych, a nie pod kątem technologicznym.
Tak, i dajemy klientowi do zrozumienia, że troszczymy się o jego potrzeby i o potrzeby innych klientów, no bo bardzo często jednak, umówmy się, jest tak, że coś jest faktycznie realną potrzebą biznesową, ale na przykład tylko jednego klienta, często mniejszego klienta i nie do końca chcielibyśmy tą potrzebę zaspokajać.
Oczywiście. Także w temacie potrzeba funkcji versus potrzeba biznesowa są to krytyczne rozróżnienia w pracy Customer Success Managera.
Tak, i ja zamknąłbym to jeszcze w ten sposób, że zawsze na wierzchu wypływa potrzeba jakiejś funkcjonalności, ale trzeba się dokopać głębiej, bo pod tą potrzebą funkcjonalności stoi właśnie konkretna potrzeba biznesowa.
But
Nie jesteśmy na środku. Czekaj, ja jestem
w życiu nie jesteśmy na środku? Co to w ogóle znaczy? Jestem na środku. Moje życie jest na środku.
w rozdrożu.
Do dołku. Środek mi się z dołkiem kojarzy.
Jestem, proszę pana, na zakręcie.
No i co? No i ja na YouTube to wytnie.
<laughs> Prawa autorskie.
Royalty. Okej.